Dzisiejsza Ewangelia jest o dwóch niewidomych i o Panu Jezusie. Idą za Nim przez całą drogę, krzycząc: Panie, ulituj się nade mną. Jezus pyta od razu, czy wierzycie we mnie, czy wierzycie w moją moc, w Syna Bożego? Oni: tak, Panie, to zdecydowane tak. I Jezus wtedy uzdrawia ich. Dla mnie ta Ewangelia jest takim świadectwem, że Chrystus pyta nas tylko o jedno: czy wierzysz we mnie? To jest dla Niego najważniejsze. On wtedy jest w stanie uczynić dla nas wszystko. Wyciągnąć nas z najgorszej otchłani. Sprawić, że nasze usta zaczną mówić, nasze oczy zaczną widzieć naprawdę. Wystarczy tylko powiedzieć dwa słowa. Tak, Panie. Ja wierzę w Ciebie, ja kocham Ciebie. Chcę, żebyś mnie uzdrowił, chcę, żebyś weszedł do mojego życia.